Ale później wszedł on do... O! Nasz przyjaciel. Dobra, o czym czarny dymie. Później wszedł on jakby do serca wyspy, jeśli mogę to tak nazwać, a tam nie wolno było wchodzić. No i zmienił się w tego potwora. Za chwilę ten nasz przyjaciel zginie. Teraz zginie. O, zbliża się czarny dym. Cześć, hej. No, i teraz idziemy dalej. Przechodzimy do następnego obszaru. Teraz będziemy chodzić po jaskini i będą nam potrzebne pochodnie. A przy jaskini spotkamy tego Michaela, który będzie miał pochodnie i on nie okupimy. A nie, to naprawdę długie to jest ładowanie. Bardzo długie. Dobra, powiem wam coś. Jak mieliśmy czarnego jeszcze psa, to zawsze uciekaliśmy tak za nim i mówiliśmy to czarne. Czyli ten czarny dym. Chodziło nam o niego. O, Michael.
You all right, man? I thought I heard gunfire. And then that monster.
Co tu robisz?
Gathering wood to build a raft. I'm not just sitting around waiting for rescue. I need to get my son home. It's further ahead. The cave will lead you to it, but it's pitch black in there. Here, take this lighter.
No, dał nam zapalniczkę.
Yeah, you're not gonna make it through the cave unless you have some light. You need a couple torches? I'll trade you.
No i sprzedałem te pochodnie.
Sure didn't take you long to make enemies. This cave is messed up, man. And there's bats in there. They may be blind, but they're fast, so watch yourself.
No dobra, fajnie. Daj nam pochodnie.
You looking to trade?
Kupimy kilka pochodni. Może wszystkie? <laughs> Dobra, nie. Akurat nam wystarczy. Czekaj. I co teraz się naciska? Zatwierdzić. Aha, tak.
That ought to do it. You need more, come see me.
No i mamy pochodnie. Ale żeby użyć pochodni, będziemy musieli ją wyjąć. O, pomoc. Ciemność. Bez oświetlenia jaskinie są śmiertelne, niebezpieczne. Pochodnie i latarnie są dobrym źródłem światła. Nigdy ich nie gaś. Trzymaj pochodnie z dala od wilgoci i nietoperzy. Przez nie szybciej się wypalają. Zawsze miej przy sobie zapasowe. No właśnie. Dlatego dobrze jest mieć kilka pochodni. A na razie je wyjmiemy. Tak. Żebyśmy mogli użyć pochodni, musimy ją wyjąć. I zapalić. O, jakiś truposz. Może ta jaskinia nie jest taka trudna, ale i tak jest wkurzająca jak diabli. Chcę ją szybko przejść. Którędy teraz się szło? Aha, tędy. Tutaj musimy szybko zapalić. Zapal. Bo zasrane nietoperze były. I tutaj będziemy musieli szybko zapalić, bo czarny potwór wejdzie tu przez taki otwór, który tam był. O, mamy niedźwiedź i pochodnię. Niedźwiedź polarny. Niedźwiedzie polarne znalazły się na tej wyspie, bo projekt Dharma je tutaj sprowadził. O nie, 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 nie. Tędy? Nie chcę się zgubić.
O nie, wróciliśmy? Chyba tędy. Zapal. Nie tędy? To którędy? Już się zgubiłem. Ale tu kurde, którędy? Szybko, szybko. Czekajcie, jak tu jest ten niedźwiedź... To którędy idziemy? Tutaj jest zasypane. Tutaj są nietoperze. A tędy. O, będzie kokpit. Aha, to takie buty. No to fajnie. No, na razie będzie takie fajne. Tutaj chyba powinien być ten pilot. Ale dobra. I będzie kokpit. I będzie kolejna zagadka. Panel sterowania. Więc dobra. Szybko by się to mi załadowało, było fajnie. O, to fajnie. I kokpit. Pięknie wygląda. Naprawdę, przecudnie to zrobili. A teraz wejdźmy do tego kokpitu. Tutaj. Jakąś książkę mamy. Dlaczego krew jest po zewnętrznej stronie okna? Bo ten pilot wyszedł i ten potwór go złapał i dlatego jest taka krew. I mamy dwa panele sterowania. Ten jest zepsuty, a ten działa. I musimy to tak zrobić jakoś. To trzeba dać... Czemu? Aha, musimy chyba znaleźć te wiertki. Butelkę wody. O, butelka wody przyda się. Do wymiany czegoś za coś. Może najpierw mamy ten zobaczyć. Aha. A, fajnie.
I mamy wystarczającą ilość, żeby to uruchomić i wziąć swój aparat. Dobra, czyli to będzie tak. Tak. Nie, czekaj. Czekajcie. Jak to ma być? Aha, tutaj... Jeszcze raz. Tutaj nic nie ma być. Tutaj ma być to. Tutaj ma być to. I reszta krzyżaki. O. Mamy aparat! Yeah! Fajnie. Teraz go weźmiemy. Gdzie jest aparat? Dobra, gdzie on jest? Aha, tu. Aparat i laptop. I będzie filmik. O, cześć Ben. I cześć. Nie pamiętam twojego imienia.
Whatever it is you're looking for, you won't find it here.
Excuse me?
We think you might be the one.
What are you talking about? Who are you people?
We're the good guys.
O, Mikołaj! <laughs> Zawsze go nazywałem Mikołaj. No. O, jeszcze kawa. To nie będzie bolało. Więc to byłoby tyle. Po tym odcinku. Z tego odcinka. Więc do następnego razu. Cześć.